Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raider. Skończyliśmy sobie przy ognisku i zadanie nasze było tam chyba pójść coś upolować. Także sobie pobiegniemy. O. Oj! Ona się potknęła, czy ja się potknęłam? <laughs> Jesteśmy samotni na wyspie.
O Boże. Co tu się dzieje? A, zaraz. Mogę użyć tego łuku.
Kto go powiesił z łukiem? Nie zastanawialiście się nigdy? <laughs> Bo się zastanawiałam. Jak można kogoś powiesić z łukiem? I hop. I idziemy tutaj. No, ostrożnie, ostrożnie.
Dam radę.
No pewnie, że dasz. No. Gleba. Hop, siup. Ślicznie.
Zobaczmy, czy jeszcze działa.
Tylko właśnie teraz zastanawiam się, to skąd wzięła strzały.
Pamiętaj, czego uczył cię Rod.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić.
Przytrzymaj prawy przycisk myszki, żeby naciągnąć łuk. Dalej nie zdążyłam przeczytać.
Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
Mamy strzały dopiero teraz. Ale jak widzieliście, ona już miała strzały na plecach.
Umieram z głodu.
Umierasz z głodu?
Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Nie umierasz, zobacz, jeszcze potrafisz biegać. Coś tu chodzi. Nie wiem, co to są te słoneczka tam, widzicie? Takie te wiszące. Może to mnie ma prowadzić do domu. Gdzieś tu coś chodzi. Aha, tutaj miałam wejść tylko po strzały. O.
Ha, to jakiś pojemnik. Kto to zostawił?
Wow, znalazłam zabawkę. Dobrze. Biegniemy coś zapolować. Ale tu jest nasze ognisko, to tam nie. No, jakiś jelonek. Halo. Tam, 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 tam. Biegniemy. On zaraz mnie zobaczy i spierdzieli. Gdzie on jest? Jelonku.
On się schował za drzewo, co za pierdoła. No. Aha, prawy przycisk myszki. No i świetnie. I jak widzicie, nie umiemy polować jeszcze. Jej! Żarcie! O, patrzcie, to jest kolejna maskotka. Czy tam grzechotka.
Wybacz.
To jest smutne. No ale silniejszy musi przetrwać. Prawda? <laughs> Jak nie on, to my.
Dobra, z powrotem do obozu.
Posłuchaj, Laro, czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd i najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu.
Nie wiem, co miałem na myśli. Z gwiazd i najbliższego otoczenia. To jest... Dzień dobry. Dawaj jeszcze trochę mięcha. Gdzie jesteś? Królik. Nie umiem polować. Jak widzicie. Tam jest jeszcze jeden. No nie trafiłam! Wybacz. Ale zdobywamy właśnie, widzicie, doświadczenie. A to mi się przyda. Gdzieś jeszcze królik sobie kicał, ale dobra, już królika trochę ciężko trafić. O, patrzcie. <gasps> O, ale zrobił fikołka się. Nie chciałam być tak brutalna.
Chyba tędy się szło do domu, co? Czekajcie, co ona robi? Ona chyba nie ten, nie sprintuje. <laughs> Dobra, biegniemy do domu. Ziup. <laughs> No ej! Aha. <laughs> Krzaki mi zasłoniły widok. No i jesteśmy. I mamy, patrzcie. Tu jest myszka. O. W tym menu punkty doświadczenia zdobyte podczas gry możesz przeznaczyć na opanowanie nowych umiejętności. Super. Patrzcie, mamy instynkt łowcy. Bystry wzrok umożliwia dostrzeganie trudnych do znalezienia zwierząt i źródeł pożywienia. Ej, jeszcze nie chcę tego. Sztuka przetrwania. Zdobądź dodatkowe punkty doświadczenia dzięki oprawianiu zwierząt i odkrywaniu skrytek z żywnością. <clears throat> Zmysł zbieracza. Przeszukaj gruntownie skrzynie i schowki, by znaleźć więcej surowców. Umiejętne oprawianie ciał zwierząt pozwala zdobyć więcej surowców. Tego już chyba nie możemy, czy nie? Zaradni łucznicy potrafią odzyskać strzały z ciał zabitych wrogów. O, a tu już nie możemy. No. Patrzcie, tu jeszcze możemy łowy. I tu możemy, skupiony umysł daje ci więcej czasu na wycelowanie zabójczego strzału z łuku. Co? Efektywne korzystanie z toreb i kieszeni umożliwia noszenie większej ilości amunicji. <clears throat> No, nie. Ja myślę, że zrobimy przetrwanie. I zrobimy sobie instynkt łowcy, czy może będziemy zdobywać dodatkowe punkty doświadczenia, dzięki czemu będziemy zdobywać szybciej. Nie, może coś takiego bardziej, co się przyda na początek, prawda? Dobrze, będziemy zdobywać więcej mięcha, może z oprawiania. Mamy już ją. Super. I teraz co? O, i tu mamy tyk. A łowy jeszcze nie mamy. Wyjdź stąd. Nasze współrzędne. A czemu tutaj jeszcze mi ten... Tak, ten. Niedostępne, niedostępne, dobra.
Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Rod?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
O Boże. Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające i to wszystko moja wina. To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie. Wysłałem SOS z Endurance, zanim opuściłem pokład. Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowdon? Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno zatrzymywać się.
Nie wolno się zatrzymywać.
Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem. I nie wyłączaj radia.
Okej.
No i cóż. Wychodzimy z lasu. Idziemy szukać reszty, prawda? Nie możemy się tak samotnie błąkać po lesie. Mamy wieczór już.
Muzyka? Halo? Halo? Jest tam ktoś? Chyba da się tędy przejść. O, cholera!
Wiecie, to w takich grach chyba dużo komentarzy nie jest potrzebne, bo
To za symbole.
właśnie to sama gra w sobie jest po prostu niesamowita. Ma sama w sobie dużo komentarzy.
O, co ja wyprawiam?
Chyba ktoś tu był i sobie odznaczał dni.
O Boże, przecież to szaleństwo.
O, tu też coś było. Ja chcę tu wejść. Nie mogę? Podejdź, kobieto, bo ty się możesz spalić.
O nie.
Mamy czekan. I proszę bardzo, jakbyśmy nie mogli wejść tamtą stroną, to pójdziesz. No nieważne. Tak, ale to była taka chyba... O.
Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona.
To jest kobieta w przebraniu demona.
I co mam w niej zbadać? Zbadaj, żeby znaleźć ukryte informacje.
Na wewnętrznej stronie są ślady białej farby.
O.
Ktokolwiek używał tej maski, pochodził ze szlachetnego rodu.
Aha, bo biała farba to szlachetny róg. Okej. Dobrze. O, i patrzcie, co tutaj mamy. Nic nie mamy <laughs> poodkrywane. Mamy odkryty jeden relikt. Maskę. Wow. Wow. Wow, sprzęt. Wow, to w ogóle jest strzał zapalający, strzały wybuchowe strzały, wzmocnione ramiona. A jak ja mogę to zdobywać? No dobra, nieważne, zobaczymy później. Ale czad. Patrzcie, mamy maskę. Wcześniej jak grałam, to tego nie było, a tutaj już doszłam jeszcze. Ale już nie pamiętam. <laughs> Dobra, to idziemy, nie, w dół, z dołu przyszliśmy, to tutaj. Dawaj, maleńka. I idziemy. Nie wiem, kiedy ona sama idzie, kiedy ja nią idę, wiecie? To po prostu to jest tak zgrane.
Dobrze.
I co teraz? Idziemy. No idź. Tylko się nie popatrz tą pochodnią. Hop, sip, hop, sip, hop, sip. Dobra. Coś tu jest? Nie. No to idziemy dalej. O, patrzcie, wyszliśmy na zewnątrz.
Poczekaj, sprawdzę, co się dzieje.
Sam?
Jesteśmy na południowym zachodzie. Będą musieli iść ścieżką. Czeka ich trochę wspinaczki.
Słyszycie?
Słyszałaś?
Słyszałam.
Palimy ognisko, wypatruj dymu.
Jesteśmy w drodze.
Laro, udało ci się.
Sam.
Ale niespodzianka.
Dzięki Bogu.
Wszystko gra, to jeden z naszych.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym.
Bo on ma naszyjnik taki trochę nietypowy.
Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias.
Właśnie.
Jestem nauczycielem.
Naszyjnik z ludzkich zębów.
Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie.
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Tak.
Co ta Lara taka przestraszona?
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Ech. Uwielbia opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie.
Perzyna?
Od gór aż po morze.
Chyba jesteśmy zmęczeni. Jup.
Sam? Matias?
To było bardzo niemiłe, że nas zostawili.
Sam! Sam! Szlak!
Au. O, o. Wilki. O, dobrze, że ten czas się zwalnia. No. O, o. No może ktoś by tak przyszedł mi pomóc? Dobra. Ma tylko 3. No i...
Tutaj! Reyes! Znalazłam Larę!
Ona ma broń.
Puszczaj!
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Cieszę się, że was widzę. Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
Nie lubię tego profesora.
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Ja z nią pójdę.
Nie, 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 lepiej ja.
Ten profesor jest jakiś dziwny.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy Sam i tego Matiasa.
Nie wydaje się to dziwne, że Sam i Matias zostawili samą Larę. Pewnie ten Matias porwał Sam.
A dasz radę?
Muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Ty zaczekaj tutaj, a <clears throat> ja sprawdzę drogę.
Okej.
Coś mi tu nie gra.
Nie tak źle.
Jesteśmy przy obozie. Ja myślę, że to będzie odpowiedni moment, żeby zakończyć odcinek.
Od czego zacząć? Okej. Nazywam się Lara Croft i jestem archeologiem z Endure.
I ona sobie tutaj może gadać, ale to będzie mi przeszkadzało, więc sobie to zamkniemy. Aha, dziennik. Ona rozpoczęła pisanie dziennika. Czasem będziemy mogli sobie to tak właśnie update'ować. Dobrze, dziękuję za obejrzenie. Komentujcie i oceniajcie. Mam nadzieję, że seria się pociągnie. <laughs> I do następnego.